Dzisiaj zapraszam Cię, abyś zamknął oczy na chwilę i po prostu poczuł. Poczuj delikatną i kochającą obecność, która teraz się do Ciebie zbliża, otaczając Twoje serce aurą nieskończonej czułości. To jest święta chwila. To moment, w którym aniołowie dotykają Twojego życia przesłaniem, które rozbrzmiewa bezpośrednio z serca Boga i jest przygotowane specjalnie dla Ciebie. Pozwól sobie na głęboki oddech, uwalniając się od zmartwień, lęków i wątpliwości, które tak często przesłaniają piękno Twojej duszy. To bezpieczna przestrzeń, duchowa świątynia zbudowana ze światła, gdzie może wejść tylko miłość, zrozumienie, uzdrowienie. Nie jesteś sam. Nigdy nie byłeś. Od pierwszych kroków, jakie postawiłeś w tej podróży zwanej życiem, kochające niebiańskie istoty kroczyły u Twego boku, świętując Twoje ciche zwycięstwa i wspierając Twoje ukryte łzy. Dzisiaj, droga istoto światła, objawia się bardzo szczególna energia. Głęboka, czysta i prawdziwa więź, osoba, która nosi w sercu szczere uczucia do Ciebie, która o świcie, gdy cisza nocy wyzwala najszczersze emocje, myśli o Tobie z uczuciem, podziwem i wdzięcznością. Ta wiadomość od aniołów odzwierciedla to uczucie, wzmocnione i błogosławione, dzięki czemu możesz poczuć, jak bardzo jesteś kochany, jak wielkim światłem jesteś w życiu tych, którzy obserwują cię w ciszy i modlitwie. Tej spokojnej nocy, pod rozgwieżdżonym niebem, gdy większość serc pogrążona była we śnie, wydarzyło się coś bardzo szczególnego. Dusza nawiązała głęboką więź z Twoją. Nie poprzez widoczne słowa i gesty, ale poprzez subtelne nici energii prawdziwej miłości. Aniołowie, niestrudzeni posłańcy boskiej czystości, byli świadkami tej intymnej chwili. Słyszeli miłe myśli, ciche uśmiechy i ciepło, które emanowało z serca tej osoby, gdy cię wspominała. A teraz, za pozwoleniem niebios, przynoszą wam echo tej pełnej miłości wibracji. Być może poczułeś, choćby na krótką chwilę, niewytłumaczalne ciepło w piersi, nagłą chęć uśmiechnięcia się bez powodu lub inny rodzaj spokoju, jak niewidzialny uścisk, który zmiękczył twojego ducha. Tak, to było prawdziwe. To była reakcja duchowa. To właśnie obecność tej osoby, połączona z delikatnym działaniem aniołów, poruszyła jego duszę. Duchowość działa w wymiarach wykraczających poza ludzkie pojmowanie.
Mówi językiem serca, czystych emocji i prawdziwych uczuć. Kiedy ktoś, wczesnym rankiem, myśli o tobie z miłością i tęsknotą, ta energia podróżuje, przekracza czas i przestrzeń i dotyka twojej istoty w niewidzialny, ale potężnie realny sposób. Dzisiaj aniołowie chcą, abyś wiedział, jesteś głęboko kochany i podziwiany, bardziej niż myślisz. Droga istoto światła, osoba, która pomyślała o tobie dziś rano, nie zapamiętała tylko twojego uśmiechu i twojej obecności. Nawiązała kontakt ze swoją esencją. Pośród ciszy nocy, gdy świat zwalnia, a dusza znajduje schronienie, odczuła ogromny brak swego światła. Myślała o małych rzeczach, które czynią cię wyjątkową, o tym, jak twoje oczy się rozjaśniają, gdy mówisz o czymś, co kochasz, o życzliwości, którą przekazujesz nawet w najprostszych gestach, o cichej sile, którą nosisz w sobie, nawet w bitwach, których nikt nie widzi. Ta osoba dostrzega wielkość twojej duszy i rozpoznaje w tobie coś rzadkiego, prawdziwą więź, piękno, które wykracza daleko poza to, co fizyczne, coś, co dostrzec mogą tylko oczy serca. Aniołowie mówią, że to nocne wspomnienie przesiąknięte było modlitwami. To była myśl, która prosiła o ochronę dla ciebie, która z głębi duszy pragnęła, abyś znalazł jedynie szczęście i spokój. Była to myśl wyrażająca wdzięczność za jego istnienie, wyrażająca radość z faktu, że mogliśmy go poznać, nawet jeśli krótko i w milczeniu. A aniołowie dodają, ta osoba nosi w sobie sny, w których ty jesteś obecny. Marzenia o dzieleniu się, o rozwoju, o podróży, podczas której wasze dusze będą mogły podążać razem, ucząc się od siebie i rozkwitając wzajemnie. Nawet jeśli dziś okoliczności wydają się odległe, prawdziwa miłość ma swój czas i swój własny sposób działania. Jesteś kochany z czystością, która przewyższa słowa. Wspominamy cię z wdzięcznością i szacunkiem. A co najważniejsze, jesteś chroniony. Z każdym cichym uderzeniem serca tej osoby do wszechświata wysyłana jest modlitwa, prosząca o oświetlenie jej ścieżek, o spełnienie jej życia i o suszenie łez, zanim jeszcze spadną.
Jeżeli dziś czujesz się samotny, aniołowie proszą cię, byś posłuchał tej wiadomości z otwartym sercem. Jesteś głęboko kochany. Wszechświat sprzysięga się na twoją korzyść. A to połączenie, tak piękne i ciche, jest tylko odzwierciedleniem tego, jak wyjątkowy jesteś w oczach boskości. Teraz wyobraź sobie, że otacza cię złote światło, niczym święty płaszcz utkany przez samych aniołów. To światło przynosi ciepło, przynosi uzdrowienie, przynosi pewność, że wszystko, czego szukasz całym sercem, zostanie spełnione w idealnym czasie. Poczuj, że w tej właśnie chwili wokół ciebie gromadzą się tłumy aniołów, tworząc krąg ochrony i miłości. Szepczą słowa otuchy, przypominając, że nigdy nie idziesz sam. Przypominamy, że nawet w najciemniejszych chwilach są serca, które biją dla ciebie, dusze, które w ciszy modlą się o twoje dobro. Życie, droga istoto światła, jest wielką świętą księgą, a każda pełna miłości myśl, którą ktoś do ciebie wysyła, zapisuje nową linijkę błogosławieństwa na kartach twojej historii. Każde pełne miłości wspomnienie, każde szczere życzenie, każda cicha modlitwa buduje niewidzialne mosty, które umacniają twoją ścieżkę, poszerzają twoje błogosławieństwa i podnoszą cię duchowo. A aniołowie podkreślają, jesteś godny wszystkiego, co najpiękniejsze i najczystsze. Zasługujesz na najprawdziwszą miłość, najgłębszy spokój, najszczersze szczęście. A wszystko to już zmierza w twoim kierunku. Wiemy, że są dni, gdy ciężar świata wydaje się zbyt duży. Wiemy, że są chwile, kiedy zastanawiasz się, czy ktoś cię dostrzega, odczuwa i naprawdę kocha. W cichych nocach, we łzach, które spadają bez wyjaśnienia, w myślach, które błądzą. Ale dziś aniołowie przychodzą, by przypomnieć nam, że miłość nie zawsze musi krzyczeć, aby istnieć. Czasem szepcze w ciszy poranka. Czasem to nagłe wspomnienie sprawia, że robi się cieplej na sercu. Czasem po prostu chodzi o to, że ktoś myśli o tobie z całą miłością świata, nawet jeśli nie jesteś tego świadomy. Ta osoba, która pomyślała o tobie wczesnym rankiem, zobaczyła twoją duszę. Rozpoznała swoje światło. A na płaszczyźnie duchowej wasze połączenie jest błogosławione i chronione. Bez względu na to, ile czasu upłynie, bez względu na to, jak odległe mogą wydawać się ścieżki, prawda pozostaje.
Pozwól sobie poczuć tę miłość. Pozwól sobie uwierzyć, że jesteś, tak, wyjątkowy, niepowtarzalny, niezastąpiony. A za kulisami wszechświata cierpliwie tkana jest miłość, przygotowująca spotkania, synchroniczności i cuda, które wkrótce objawią się w Twoim życiu. Droga istoto światła, weź tę wiadomość głęboko do serca. Jesteś głęboko kochana. Nie tylko dla tych, którzy myśleli o Tobie dziś rano, ale dla całego stworzenia. Jesteś boską iskrą, cennym fragmentem nieskończonej miłości Stwórcy. Ufaj, że życie prowadzi cię ku błogosławionym spotkaniom, chwilom prawdziwego szczęścia, ku przyszłości, w której twoje serce poczuje się w pełni przyjęte i docenione. A kiedykolwiek poczujesz się samotny, pamiętaj, wokół ciebie są aniołowie, ktoś za ciebie się modli, jest miłość, która cicho podróżuje przez czas i przestrzeń, chcąc dotknąć twojego serca. Kroczcie dalej z wiarą, miłością i nadzieją. Aniołowie są z tobą. Zawsze. Jeśli ta wiadomość poruszyła twoje serce, zachęcam cię do polubienia tego filmu, zasubskrybowania naszego kanału i dzielenia się tym światłem z innymi duszami, które również muszą przypomnieć sobie, jak bardzo są kochane. Jeśli chcesz jeszcze bardziej wesprzeć naszą misję szerzenia przesłań miłości i nadziei, możesz przekazać super podziękowanie w kwocie do dwudziestu dolarów amerykańskich. Twoja darowizna pomaga nam przekazywać energię aniołów jeszcze większej liczbie ludzi na całym świecie. Nieskończona wdzięczność za Twoją obecność tutaj. Jesteś światłem.